Powtórzyliśmy już sobie z wartości bezwzględnej, jak zapisywać liczbę nie korzystając z symbolu wartości bezwzględnej. Powtórzyliśmy sobie, jak rozwiązuje się równania z wartością bezwzględną. Teraz przejdziemy do nierówności. Rozwiążemy sobie tutaj taką nierówność. Może, o, zrobię tak. Troszeczkę trudniejszy przykład. dwa x plus dwa jest większe od sześciu. To, co musimy pamiętać, zapamiętajmy schemat. Zapisujemy pierwszą nierówność. Pamiętamy, że równania miały prawie zawsze dwa rozwiązania. Tam, gdy mieliśmy wartość bezwzględną równą zero, to było jedno rozwiązanie, ale tu nie mamy zera. I popatrzmy. Pierwsze, e, pierwszą nierówność, jaką robimy, to po prostu wymazujemy te kreseczki i przepisujemy tak, jakby tych kresek nie było. Czyli mamy dwa x plus dwa jest większe od sześciu. Druga nierówność będzie taka. Zapamiętujemy schemat. Tak będziemy robili zawsze przy nierównościach, bez względu na to, jaki tutaj będzie znak. Usuwamy tutaj te kreseczki, czyli mamy pomiędzy kreskami dwa x plus dwa i to, co się zmienia. Zmieniamy znak nierówności na przeciwny. Gdyby to było większe bądź równe, to tutaj by było mniejsze bądź równe. I znak tej liczby również zamieniamy tutaj na przeciwny. I rozwiązujemy te dwie nierówności. Tu będziemy mieli dwa x jest większe od czterech, dzielimy przez dwa, mamy x jest większe od dwóch. Tutaj mamy dwa x jest mniejsze od minus ośmiu, dzielimy przez dwa, x jest mniejsze od minus czterech. Nanosimy to na oś, o, i mamy tutaj tak, minus osiem mniejsze od minus ośmiu to jest tutaj, większe od dwóch to jest tutaj. I to też możemy zapamiętać. Jeśli wartość bezwzględna jest większa od liczby, to zawsze rozwiązaniem będzie suma dwóch przedziałów. Będą te dwa przedziały. Czyli w tym przypadku od minus nieskończoności do minus ośmiu i od dwóch do plus nieskończoności. I teraz pytanie, co stawiamy tutaj przy tych liczbach? Jeśli tutaj było większe, więc wszędzie tutaj będzie również większe i na wykresie tutaj naszym, na naszym rysunku kółeczka będą otwarte, co się przekłada na otwarte tutaj nawiasy. Gdybyśmy mieli taką nierówność, większe bądź równe, to wszędzie tutaj dostawilibyśmy kreseczkę. O, a kółeczka byłyby zamalowane, co za tym idzie, tutaj mielibyśmy nawiasy domknięte. To jest przypadek, gdy wartość bezwzględna jest większa od liczby. A teraz zrobimy sobie przypadek, gdy dwa x plus dwa będzie mniejsze od sześciu. No wartość bezwzględna z dwa x plus dwa jest mniejsza od sześciu. Powtarzamy schemat, już znamy ten schemat. Będą dwie nierówności. Pierwsza po prostu taka, gdybyśmy usunęli te kreseczki. Czyli usuwamy kreseczki i to ma być mniejsze od sześciu. To jest pierwsza nierówność. A druga. Usuwamy kreseczki, czyli przepisujemy to, co jest pomiędzy kreskami. dwa x plus dwa. Zmieniamy znak nierówności na przeciwny i znak tej liczby również na przeciwny. I rozwiązujemy te dwie nierówności. Najpierw rozwiążę sobie tą.
dwa x jest większe od minus osiem, bo minus dwa przerzucam. Dzielę przez dwa, x jest większe od minus cztery. Teraz tutaj dwa x jest mniejsze od czterech, dzielimy przez dwa, x jest mniejsze od dwóch. Nanosimy to na wykres, czyli widzimy, że schemat jest identyczny. Tutaj mamy dwa mniejsze od dwóch, większe od minus czterech. Tu mamy minus cztery i większe. Popatrzmy, co się dzieje. Gdy wartość bezwzględna była większa od liczby, to mieliśmy tutaj takie osobne przedziały, one nie nachodziły na siebie. Gdy wartość bezwzględna jest mniejsza od liczby, to te przedziały nachodzą na siebie i teraz to jest naszym rozwiązaniem. I to musimy pamiętać. Jeśli przedziały nachodzą na siebie, to to, co jest tutaj częścią wspólną, to jest naszym rozwiązaniem. Czyli rozwiązaniem jest wszystko, co jest pomiędzy minus cztery i dwa. Gdybyśmy znowu mieli tutaj e, dwa x plus dwa pod wartością bezwzględną jest mniejsze bądź równe od sześciu, to wszędzie tutaj dostawilibyśmy kreskę, tak samo tutaj. Kółeczka byłyby zamalowane, a tutaj mielibyśmy e, przedział domknięty. I oto cała filozofia, jeśli chodzi o rozwiązywanie nierówności z wartością bezwzględną. To razem z równaniami i zapisywaniem liczby bez symbolu wartości bezwzględnej to chyba wszystko, co trzeba wiedzieć na maturze, jeśli chodzi o wartość bezwzględną. Także e, mam nadzieję, że tutaj już wartość bezwzględna dla nikogo nie będzie żadnym problemem.